12 i 14 rosyjskie to są mniej więcej tej samej klasy.
Ten samolot od złomowania, powiedzmy sobie szczerze, wybawiła eskadra BBMF, która wyremontowała go, przywróciła do stanu używalności i dzięki niej samolot ponownie wzniósł się w powietrze, jak widzimy, w znakomitej kondycji lata do dziś.
Podczas II wojny światowej siły zbrojne wielu krajów używały Dakot do transportu żołnierzy, ale także rannych i ładunków. Liczba tych samolotów była w istocie imponująca. Powstało około 10 tysięcy egzemplarzy w fabrykach w Long Beach, Santa Monica i w Oklahoma City. I jeszcze wracając do historii, ci z Państwa, którzy interesują się historią II wojny światowej, będą pamiętali, że to właśnie Dakota była niezbędną maszyną do powodzenia.